Dobry wieczór, moi drodzy. Myślę, że to najwyższy czas, żeby zacząć czytania na miesiąc kwiecień 2021. Zaczynamy od znaków zodiaku barana i drugie czytanie będzie dla byków. Drogie barany, ja Wam życzę wszystkiego dobrego z okazji urodzin, które zbliżają się w Waszym kierunku. Także niech Wam się dzieje tak, jak sobie tego zaplanujecie, tak jak sobie to zaplanujecie. Karty mam oczyszczone, potasowane. Dla baranów mamy tarot Illuminati, dla byków mamy boski, tarot snów, przepraszam. Dodatkowo jeszcze wylosowane są po dwie karty, które nam posłużą jako radę albo jako dodatkowe przesłanie. Jak zadawać pytania do moich kart będziecie mieć na dole w opisie filmu, także osoby zainteresowane zapraszam do zapoznania się z tymi informacjami. Dobrze, zaczynamy. Zaczynamy czytanie od baranów na miesiąc kwiecień 2021. Co dla Was będzie istotne? Oczywiście witam barany słoneczne, lunarne, ascendentalne, wenusowe, marsowe, merkurowe. Co dla Was na ten miesiąc? Co ma szansę się zdarzyć? Oj, coś czuję, że nie będziemy mieć dobrego światła. Przepraszam Was, ja za chwilę przyjdę. To może wyłączymy i będzie lepiej nam widać karty. Co ma szansę zdarzyć się w tym miesiącu u Was, drogie barany? Siła. Siła. Pokora, empatia, delikatność, strategia i umiejętne podchodzenie do spraw, które będą Was dotyczyć w tym miesiącu, kwietniu. Ale żeby ta siła zadziałała z największą dla siebie mocą, to, moi drodzy, Musicie pojawić się w karcie cesarza, czyli pewność siebie. Wiem, czego chcę. Wiem, czego chcę w związku, wiem, co jest dla mnie najważniejsze i dla mojego życia najważniejsze. Tutaj nie ma kompromisów. Ja tutaj załatwiam swoje sprawy po swojemu. Wiem, co jest dla mnie ważne, mniej ważne, bardzo ważne, nieistotne. I wtedy, jeżeli uświadomicie sobie tą energię waszą zresztą, bo karta cesarza jest waszym znakiem, tak? Czyli jeżeli będziecie wiedzieć, jak rozpocząć ten miesiąc, tak? To wasza siła wzmocni się w działaniu jeszcze bardziej, niżeli byście sobie nawet to wyobrażały, drogie barany. Co wam sprzyja w tym miesiącu? Dziewiątka mieczy. Sprzyja wam to, że to jest czas na opuszczenie negatywnych myśli, myśli, które kłębią się w naszych głowach, które nie pozwalają nam spać w nocy, tak? Sprzyja wam uwolnienie się od tego. No jakże mogłoby być inaczej, skoro wy możecie być silni, silni też w pokonaniu spraw depresyjnych. Nie boję użyć tego słowa, bo ta karta o tym mówi. A no cesarz w energii depresji też mi w ogóle nie pasuje. Także sprzyja wam uwolnienie się od myśli, od koszmarów, od generowania zamierzeń, myśli, myślenia takiego, które mogłyby objawić się w przyszłości jako negatywne zdarzenia. To wam sprzyja odchodzenie od tego z ogromną siłą i energią cesarza. Co powinno odejść do przeszłości? Król Pentakli, mężczyzna, który może wbrew pozorom daje wam poczucie stabilizacji finansowej. Wbrew pozorom zapewnia wam to. Ale to nie są szczere działania w jego kierunku w stosunku do was. Ponieważ może być tak, że on tego nie robi z własnego Z własnej nieprzymuszonej woli, z własnego serca. Może on czuje się w obowiązku, żeby wam w jakiś sposób pomagać. Tak? Także ta energia, myślę, że ten mężczyzna, który nie zmieni swojego postępowania, powinien odejść do przeszłości. Bo partnerstwo opiera się na tym, nie na tym, że ja muszę coś zrobić, bo tak wypada, tylko na tym, że ja chcę coś zrobić. Chcę objąć kogoś swoją opieką. A ten mężczyzna, jako energia, która powinna odejść do przeszłości, nie wykazuje pozytywnych i szczerych chęci w stosunku do waszej osoby. I macie tutaj siłę też, żeby się odciąć od tego. Tak? Jeżeli te emocje też były generowane przez to, że wy czuliście, że energia tak zwanego dobrobytu, spokoju finansowego, mężczyzny, który, no nie boję się powiedzieć tego słowa, na niby próbuje wam pomóc, tak? Odchodzi. Bo wy też może mogliście mieć takie poczucie, że coś tu nie gra. Niby jest stabilność, niby ktoś jest przy moim boku, ale to nie do końca jest szczere. Wyzwanie, problem tego miesiąca, koło. Nie pozwólcie, to jest miesiąc, w którym musicie wziąć sprawy w swoje ręce, bo jeżeli pozwolicie działać innym osobom, innym energiom, to to koło będzie jak ta rosyjska ruletka. Albo się uda, albo się nie uda. Albo wygram ten los na loterii, albo nie. I ja tutaj wyraźnie widzę w tych kartach, że to wy powinniście zarządzać swoją emocją, swoim życiem. Bo to wy musicie być cesarzem, a jeżeli będziecie nimi, to będziecie mieć siłę do tego, żeby te myśli powiązane, negatywne myśli, które być może no też intuicyjnie mogłyby prowadzić do tego, że wy macie przeczucie, że ta energia mężczyzny, króla Pentakli nie do końca jest z wami szczera, tak? Nie do końca wypływa z jego emocji i z jego chęci pomagania. Nie zdajcie się na los, mam wrażenie tego mężczyzny, zdecydowanie tego mężczyzny. Bierzcie sprawy w swoje ręce, nie będzie to łatwe. Bo tu widzę też silną więź emocjonalną z tym mężczyzną, no, który powinien odejść do przeszłości. I to wy powinniście decydować o tym. Wy.
Bo tutaj jest karta siły. Jeżeli tego nie zrobicie, to los zrobi to dla Was, a myślę, że to może być trudna sytuacja, kiedy wszechświat jednak decyduje, co ma się zdarzyć. Ale jaka jest odpowiedź na to wyzwanie, rada na to wyzwanie? Czwórka mieczy. Odpocznijmy od myślenia. Odpocznijmy od myślenia. Odpocznijmy od analizowania. Odpocznijmy od generalizowania negatywnych myśli. Tak? Intuicja Wam podpowie, jak poruszyć kołem w Waszym życiu. Posłużcie się w tym miesiącu ogromną intuicją. Niech analiza idzie troszeczkę na bok. Jeżeli posłużycie się tym, jeżeli myśli odpoczną, lęki odpoczną, to do głosu dojdzie intuicja, a wtedy Wy już będziecie wiedzieć, jak zakręcić tym kołem, żeby ono się obróciło na Waszą korzyść, z energią, jeszcze raz powtarzam, siły i niesamowitej mocy energii cesarza, czyli ja tak chcę, ja decyduję i Wy tu macie zdecydować. Nie los. Na czym się skupić? Siódemka kielichów. Skupcie się na odpowiednich wyborach. Nie skupcie się na iluzjach, które gdzieś tam mogą pojawić się w waszych głowach, że a może będzie dobrze, a może jak tak będę postępować, to wszystko się ułoży i ten mężczyzna nie będzie powodował moich nieprzespanych nocy. Tak? To czytanie się tak troszeczkę skupiło nie na energiach ogólnych, tylko na takich bardziej szczegółowych sytuacjach. Ale myślę, że tak to właśnie powinno wyglądać. Nie żyjcie w iluzjach, skupcie się na tym i teraz. Na swojej, nie jakimś takim rozmarzeniu, które nie do końca może być. Nawet jakby te wszystkie marzenia emocjonalne były w waszych głowach, to może być coś takiego, że nie wszystkie z nich będą dobre dla was. Tutaj odłóżmy w tym miesiącu marzycielstwo i snucie takich planów bez podparcia takiego ziemskiego, tak?
To trzeba stać mocno na ziemi i nie żyć w iluzjach, moi drodzy, moi drodzy barany. Taki miesiąc w przełożeniu mamy As Pentakli. Otwórzcie się na nowe, oglądajcie się w ogóle na to, co ktoś Wam przynosi, bo ten król Pentakli, mam wrażenie, że on mimo, że może dać teoretyczne wsparcie finansowe, to ono nie jest takie szczere w stosunku do niego. I Wy musicie się otworzyć na nowy sposób zarabiania pieniędzy, na nowy sposób uziemiania się i na wszystko to, co nowe. Tak? Jeszcze raz powtarzam, twardo stąpając po ziemi, z siłą, twardo stąpając po ziemi, z poczuciem tego i posiadaniem tego, co jest dla mnie najważniejsze. I Wy macie zakręcać tym kołem, nie los, a już na pewno nie lęki, które Wam mogą to towarzyszyć, ale ponieważ one są w pozycji, co sprzyja, tak, to mam wrażenie, że na otworzenie się na podejście intuicyjne, nie bujanie w obłokach, tak, tylko otwarcie się na coś nowego z siłą, może spowodować to, że właśnie te lęki i obawy ulotnią się mimo wszystko. Jaka rada z tarota nocy dla Was? A z mieczy odcinanie się od tego, co już czujecie, że powinniście się odciąć. To jest nowy rok. To są nowe energie. Stare ma odejść, nowe ma przyjść. Tylko trzeba tego chcieć. A z mieczy. Jak naostrzony miecz. Potrzebna jest moc. Wytęż swój rozum, jak ostrzy się broń. Posłuż się swoją inteligencją, logiką i swoją siłą mentalną. I jeszcze dodatkowe przesłanie z tejże karty. I tutaj mamy, moi drodzy, kartę, która się nazywa Negatywność.
Ach, co ja mówię, przepraszam, współczucie. Współczucie. Już czytamy. Co ta karta chce Wam powiedzieć? Współczucie oczywiście, przepraszam najbardziej Was. Dwójeczka. Podczas uzdrawiania współczucie do kogoś, kto cię krzywdził w przeszłości, może wydawać się sprzeczne z intuicją. Jednak przebaczenie jest istotnym krokiem w procesie leczenia. Tu jest proces leczenia. Tu jest proces leczenia. Niezależnie od... Momencik. Zdecyduj się poczuć niechęć, tak? Uczucia zranienia, cierpienia, bycia ofiarą lub chęci zemsty są pozbawione pozytywnych wibracji i uniemożliwiają ci postęp. Przebaczenie przynosi wysokie wibracje. Przebaczenie komuś w przeszłości przyniesie ci uzdrowienie. Gdy zdecydujesz się wybaczyć, może to prowadzić do poczucia tolerancji, współczucia i szacunku do osoby, która cię skrzywdziła. Dziewiątka mieczy z tutaj obok Króla Pentakli może też mówić o pewnym rodzaju skrzywdzenia lub nieotrzymania od tej osoby tego, czego Wam obiecał, tak? Lub czego od niego oczekiwaliście. Bardzo ważny miesiąc dla Was, drogie barany. I zobaczymy, co dla byków na miesiąc kwiecień 2021. Już patrzymy.
Co dla Was? Co się może zdarzyć? Jaka jest szansa u Was? Piątka buław. Walka o swoje. Walka o swoje ja. O to, co jest dla mnie najważniejsze. Coś, walka, która spowoduje brak ograniczeń w tym miesiącu. Ale żeby mieć siłę na to, na postawienie na swoją osobę, to należałoby być w energii króla monet, moi drodzy. Czyli ja wiem, czego chcę. Ja mam zasoby. Ja mam doświadczenie. Ja mam wiedzę na temat uziemienia swojej osoby, na temat zdobywania finansów, poczucia bezpieczeństwa. To jest taka walka w oparciu o poczucie bezpieczeństwa, albo to jest walka o poczucie bezpieczeństwa. Ale musicie wiedzieć, w jakim celu wytężacie swoje siły, bo w tej karcie ci mężczyźni, mam wrażenie, że walczą o coś, ale nie do końca wiedzą o co. A wy musicie wiedzieć, dlaczego te siły powinny być w was skumulowane. Tak? A to będzie to. Powiedziałabym poczucie bezpieczeństwa, bardzo krótko, jeżeli już patrzę na tego króla monet. Co Wam będzie sprzyjać w tym miesiącu? Dwójka monet, dwutorowość, tak? Poradzenie sobie w każdej sytuacji, nawet trudnej, utrzymanie równowagi, tak? Taka też energia, to jestem ja. Ja w tym balansowaniu jednak utrzymam porządek, utrzymam równowagę i żadna z tych monet nie zostanie upuszczona przeze mnie. Będę się trzymał mocno, chociażbym miała robić dwie rzeczy naraz. Ale tu też widzimy oczywiście uziemienie, czyli sprzyja Wam właśnie to. Może Wy właśnie w energii tego króla monet będziecie tą dwójką monet, tak? Może wbrew pozorom i wszelkiej logice w tym momencie tarota, to Wy z energią króla monet będziecie działać, tak? I mało tego, będziecie wiedzieć, o co walczyć. Co powinno odejść do przeszłości? Wieża.
Pozwólcie, jeżeli coś się zburzyło w waszym życiu wcześniej, to to ma odejść do przeszłości. To już nie utrzymujemy tej wieży, to już nie trzymamy jej w takiej pozycji, że a może się nie przewróci. Nie. To jest koniec, to ma odejść do przeszłości. Jeżeli coś wam nie służyło, wieża się zawala i wtedy macie fundamenty do tego, żeby budować na poziomie bardzo stabilnym, czyli na poziomie właśnie stabilności też uziemienia, tak? Budowania swojego życia na mocnej, świeżej, żyznej ziemi. Chociaż miałoby to od Was wymagać bardzo dużej zręczności. Ale to Wam sprzyja i Wy sobie z tym właśnie poradzicie. Nawet gdyby pojawiły się jakieś nerwy w tym miesiącu, to i tak Wy sobie z nimi poradzicie. Bo tu ja widzę cel w tym miesiącu dla Was. Wyzwanie, problem. Rycerz buław, moi drodzy. Możecie chcieć działać bardzo szybko, za szybko. Możecie zgubić w tym wszystkim cel, chociaż rycerz buław ma cel, ale on w tej sekundzie ma taki cel, a za 2 sekundy ma inny cel. Dlatego trzeba sobie wyznaczyć, co ja chcę, do czego podążam, gdzie chcę budować, z jaką pozycją, z jaką siłą. Określić cele. Możecie mieć troszeczkę problemu właśnie z takim bardzo odpowiedzialnym dążeniem do swoich pragnień. Nie działajcie zbyt szybko, nie działajcie zbyt pochopnie. To nie jest czas na, tak jak też bym powiedziała, przemieszczanie się i szukanie nie wiadomo czego. Bo to jest wyzwanie, to może być dla Was problemem. Ale jaka jest odpowiedź na to wyzwanie, jaka jest rada na to wyzwanie? Dziewiątka buław, moi drodzy. Stop. Ja się teraz zatrzymuję. Tak. A ja teraz tutaj analizuję, co się zakończyło. Mało tego, składam podziękowanie za to, co wydarzyło się w przeszłości. Wyciągam z tego pozytywne wnioski, mimo że to mogło ranić, bo mogło, ale moi drodzy, jak działamy, jak trzeba ogarnąć tą przeszkodę, nie szybko, nie byle jak, nie z energią takiego Przefrunięcia nie wiadomo gdzie i niezauważenie wszystkich rzeczy. Powoli. Zbieramy siły i idziemy dalej. Zbieramy siły i budujemy wszystko na nowych fundamentach. Na czym się skupić, drogie byki? Skupcie się na giermku kielichów. Na nowych emocjach, na świeżych emocjach, na zupełnie czymś nowym. Na budowaniu swojego życia, na takiej właśnie świeżości emocjonalnej. Może zwróćcie uwagę na swoje dzieci, na jakieś młode osoby w waszym otoczeniu, które też przynoszą świeżość, młodość, taką trochę jeszcze naiwność, tak? Ale dlaczego nie? Dlaczego nie? Karta jest ciężką kartą. Wieża jest ciężką kartą, ale ona odchodzi do przeszłości. I tak byśmy zaczynali wszystko emocjonalnie od początku. Co mamy tutaj w przełożeniu jeszcze? Mamy dziewiątkę kielichów. Proszę Was, nie róbcie dobrej z miny do złej gry. Trzeba się cieszyć szczerze z tego, co się wydarzyło. Trzeba dążyć do szczęścia. Mimo wszystko wyszukiwać pozytywnych aspektów z tego, co będzie miało miejsce, co miało miejsce. Bo to jest karta szczęścia, ale niech to szczęście będzie szczere. Niech wypływa z waszych emocji. Być może nowe szczęście emocjonalne, tak? Co ma nam do powiedzenia tarot nocy? Rycerz mieczy. On tutaj jest bardzo charakterystyczny, ponieważ on nie pędzi. On odpoczywa. Tak? On odpoczywa. Tak jak tutaj odpoczywamy. Pamiętajcie, rycerz mieczy jest szybszy od rycerza buław. Ale zobaczcie, w tej karcie on zupełnie inaczej się przedstawia. On zbiera siły. On tak jakby troszeczkę na tej, biorąc pod uwagę tą dziewiątkę buław, on ma cel. On będzie podążał do tego celu. Ale to trzeba zrobić z wiedzą i z takim podejściem do siebie bardzo odpowiedzialnym. Dobrze, zobaczymy. Rycerz mieczy.
Do boju waleczny rycerzu. Nic nie może odwrócić mnie od mojej misji. Mam w sobie zwierzęcą siłę wilka. Czuję, że ty też walczysz. Nie zatrzymuj się, dopóki nie zwyciężysz. Piękne przesłanie. I jeszcze dodatkowe. Proszę. Piękna karta. 17. Posłuchajmy. Negatywne uczucia są naturalną częścią ludzkiego doświadczenia. Smutek i radość są niezwykłymi, zdrowymi relacjami. Kiedy jesteś zdrowy emocjonalnie, możesz uznać swoje uczucia bez utknięcia w negatywnej spirali. Kiedy pojawia się wyzwanie, tak? Wiele osób ma domyślny mechanizm, który automatycznie przechodzi do najgorszego scenariusza. Odkładamy negatywne scenariusze. Na przykład możesz nadmiernie się niepokoić, tak? I moi drodzy, jednym z najlepszych sposobów leczenia negatywności jest skupienie się na pozytywach. Pozytywów jest tu bardzo dużo. Tu jest pozytyw, tu jest pozytyw, tu, również tu, czyli szczęście. Może być konieczne podjęcie drobnych kroczków, by doprowadzić do tego uzdrowienia. Każda Twoja myśl i zachowanie ma ogromny wpływ na Twoje ogólne zdrowie. Podejmij kroki, aby świadomie monitorować swój optymizm. <sighs> Drogie byki, myślę, że czeka Was dużo pracy w tym miesiącu, ale też dużo pozytywnych wydarzeń. Pozdrawiam serdecznie.